Nadeszły tak oczekiwane przez wszystkich święta Zmartwychwstania Pańskiego. W ich nastrój wprowadził nas jarmark wielkanocny w sanockim skansenie. Szeroką gamę potraw prezentowały koła gospodyń wiejskich, a dzieci mogły poznać tajniki wykonywania tradycyjnych świątecznych ozdób.
No proszę pana, no niech będą, że mazurki, serniki najbardziej, makowce, makowce o.
Mhm.
Choć makowiec najmniej, ale serniki przeważają.
I co to takie tradycyjne są te, te ciasta? Czy, czy młodzi coś udoskonalają na przykład?
Tak.
Jak pani to sądzi?
No znaczy my z koła gospodyń to pieczemy tak tradycyjnie, jak, nasze, jak nasi rodzice, prawda? Nie udoskonalamy raczej, tak się staramy tradycje podtrzymywać wiejskie, tak jak dawniej.
Mhm, mhm.
No co tam więcej? Panu...
I na tym stole co, co powinno się oprócz tego sernika i makowca znaleźć?
Mazurki.
Mazurki.
Zdecydowanie na, na święta wielkanocne zdecydowanie mazurki.
A z potraw?
Tak. No i y, ten y, żurek, żurek z grzybkami, nie barszcz czerwony, tylko żurek, albo barszcz biały. No to jajko tradycyjne, prawda, z chrzanem, zrobionym z jajkami utartymi z, i z chrzanem mówiłam, prawda, z chrzanem.
Mhm. Mhm.
I chrzan taki tradycyjnie robiony też chrzanik z jajkami, z, z, majone, z majonezem, nie, ze śmietaną bardziej, bo majonez to już jest udoskonalony.
Mhm.
No, także, no i co tam więcej?
Babka?
Babka.
No właśnie, a babka chyba też bardzo ważna, nie?
Tak, niech pan podpowiada. Babka ważna, tak, mazurki, babka, tak, polukrowana.
Nowością podczas dzisiejszej Niedzieli Palmowej są warsztaty prowadzone przez Centrum Dziedzictwa Szkła w Krośnie. Są to warsztaty wyrobów, właśnie takich wyrobów szklarskich, a więc takie zajączki, jakieś tam zwierzątka, ale także również wyrobów witraży. No i oczywiście jest z nami jak co roku już od trzech lat Młodzieżowy Dom Kultury, gdzie dzieci mogą malować własne pisanki, gdzie można, mogą sobie wyrobić zajączki róż, różnego rodzaju. I oczywiście w Muzeum Budownictwa Ludowego nie zapomniało o warsztatach wyrobu palm i, i kraszenia tych pisanek tradycyjnych.
Tu malujesz? Znaczy malujesz, robisz?
E, ja zrobiłem króliczka.
Króliczka, łatwo zrobić takiego króliczka?
E, tak.
Bo ten króliczek jest wyjątkowy. Czemu jest taki wyjątkowy? Z czego jest zrobiony?
E, bo mm, on jest zrobiony z jajka, e, z łóżka ma z papieru niebieskiego, a oczy ma y, przyklejone wikolem, a nosek ma pomalowany e, czerw- e, pomarańczową farbą.